Cześć wszystkim, to jest już y, szesnasty odcinek kolejnego grzybobrania. Y, tam na Rakówce od siódmego odcinka, tutaj na Rakówce i szesnastego w Katowicach. No i jak widać, na, od drogi na kapliczkę tam w tą stronę, gdzie zbierałem w lesie, od strony po, po, południowej, dokładnie tutaj mamy lekkie zachmurzenie, z taką wilgocią właśnie się rozchmurza. Mamy tam kumulusy już płyną, tam też jeszcze jakieś chmury, nie wiem, czy to komórka burzowa będzie. No i tu mamy właśnie oto te grzyby, które tam wyzbierałem z części południowego lasu, dokładnie tam. I tutaj mamy maślaczki ziarniste, koźlarze grabowe, jakieś białawe, różnobarwny jeden tu jest. To Polak może być nawet chyba. Mamy podgrzybki zwykłe. Borowik, tutaj borowiki są siatkowane, zwykłe, sosnowe. I zajączki tu są, gdzie jest, tu jest zajączek jeden, drugi. No, tutaj sporo jest tych grzybów. Jest jeszcze tu czerwony koźlarzyk. Właśnie, no i to byłoby tyle tych kurek na Rakówce. Dokładnie tutaj. Zapraszam na grzybobranie. Teraz będzie mnóstwo grzybów. Właśnie ten czas nadszedł. Dzięki za obejrzenie do następnego odcinka.